Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Dervit TV. A dzisiaj wam przedstawiam rozwiązanie konkursu, tak, no to dobra, losujemy. Będziecie mieli tutaj zrzuty ekranu, jak widzicie, macie w tle live, bo to będzie live. No to dobra, dobra, wchodzimy w pierwszą osobę i wylosowało nam Krzysiek Stono. Dobra. Krzyśku Stono, gratulacje, że wygrałeś grę. No, czyli Don't Starve. Druga osoba, bo mam trzy linki do rozdania, to Srambo Sram. Dobra, jest Srambo Sram, tak samo ci gratuluję, mój człowieku, w człowieku. A trzecią osobą jest Magdziu. Dobra, Magdziu, gratulacje, że wzięłaś udział w konkursie. No to dziękuję wam za obejrzenie tego krótkiego odcinka. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i dawania pozytywnych komentarzy. No to żegnam się ze wszystkimi. Pa! Cześć!